Po raz dziewiąty na polkowickim rynku odbyło się wspólne kolędowanie. Po raz pierwszy to kolędowanie odbywało się z udziałem orkiestry górniczej. 9 lat to już piękna tradycja. W przyszłym roku pierwszy jubileusz, a każdego roku, choć scenariusz nieco inny, zawsze wspólne śpiewanie kolęd jest najważniejszym elementem wieczoru. W tym roku wspólne kolędowanie było wyjątkowe, bo odbywało się z orkiestrą górniczą. Dla mieszkańców Polkowic grała Orkiestra Górnicza Zakładów Polkowice-Sieroszowice. To ta orkiestra gra mieszkańcom na Barbórkę i to ta orkiestra najczęściej uświetnia oficjalne uroczystości w naszym mieście. Tym razem orkiestra włączyła się w kolędowanie na rynku i sprawiła, że było wyjątkowe.
Grając właśnie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na Wysokości, a pokój na ziemi.
Od 9 lat organizatorem kolędowania na rynku jest Stowarzyszenie Porozumienie dla Mieszkańców Polkowic, ale Wigilia na rynku nie jest jedynie dla sympatyków stowarzyszenia. To spotkanie mieszkańców Polkowic z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Z życzeniami do wszystkich mieszkańców zwrócił się burmistrz Polkowic, starosta polkowicki i przewodniczący Rady Miejskiej. Życzeń było dużo i płynących z serca. Gdyby wszystkie się spełniły, bylibyśmy najszczęśliwszym miasteczkiem na ziemi i miejmy nadzieję, że się spełnią, bo święta to magiczny czas. Święta Bożego Narodzenia mają wymiar rodzinny, ale przede wszystkim religijny, o czym przypominał ksiądz Marek Pluskota, napominając zebranych, by nie zapomnieli o narodzinach Jezusa, by w gorączce przedświątecznych zakupów i przygotowań nie zapomnieli o istocie świąt, o narodzinach Bożego Syna. Kiedy gromki śpiew z dziesiątków gardeł, śpiew radosny i donośny rozbrzmiewał w rynku, poprosiliśmy gości o krótką refleksję, czy ich zdaniem święta, te zapamiętane z dzieciństwa i te współczesne, różnią się, czy widać zmiany tradycji.
Święta Bożego Narodzenia, mam wrażenie, że szczęśliwie zostały bardzo podobne. Wigilię spędzamy rodzinnie, potem w pierwszy, drugi dzień świąt odwiedzamy się nawzajem. I powiem szczerze, że bardzo się cieszę, że coś, co pamiętam z dzieciństwa, trwa do dzisiaj. Oczywiście w życiu publicznym przed świętami jest coś tak fajnego, że jest to możliwość odwiedzin z różnymi grupami mieszkańców. W 2-3 dni człowiek przeżyje wiele spotkań, złoży sobie życzenia, porozmawia i to jest może pewne nowe doświadczenie, pewna nowa jakość. Jednak to, co człowiek wyniósł z domu, trwa do dzisiaj i z tego się najbardziej cieszę.
Tradycja powstaje z powtarzalności. Okazuje się, że tę świąteczną powtarzalność lubimy bardzo. Troszczymy się o to, by było jak dawniej, bo w tym świątecznym dbaniu, jak zawsze, zamknięta jest magia świąt.
Ja utrzymuję w domu tradycję świąteczną, którą wyniosłam, nauczyłam się w domu rodzinnym. U siebie, mój mąż w swoim domu. I mimo że na co dzień, w weekendy przygotowujemy różne potrawy z różnych stron świata, stron różnego rodzaju sałatki, potrawy, ale święta są te tradycyjne potrawy przy stole i również staramy się przez okres świąt Bożego Narodzenia być jak najdłużej razem ze sobą w rodzinie.
Na pewno pasterka, bezwzględnie, Wigilia z dziećmi, z wnukiem, wspólny spacer. Tak to było, tak było w moim domu, że Wigilia, śpiewanie, pasterka, pierwszy dzień świąt rano śniadanie, obiad uroczysty, obiad bożonarodzeniowy i obowiązkowy spacer. I tak się staramy robić do tej pory i jestem przekonana, że moje dzieci w swoich rodzinach będą tak samo się zachowywać jak my. I to jest to, co nas przywiązuje do tego świata, do tej ziemi, do tego miejsca. To jest rodzina i tradycja. I tych dwóch rzeczy nie powinno się łamać, tych dwóch rzeczy nie powinno się zmieniać. Trzeba mieć to miejsce, do którego się wraca i ten dzień, na który się czeka. I Boże Narodzenie to też jest właśnie ten dzień, na który się czeka.
Czasem jednak drobne zmiany da się zaobserwować, choćby te wynikające z poprawy zaopatrzenia i z faktu, że kiedyś byliśmy dziećmi, a teraz jesteśmy dorośli i to my organizujemy święta.
Ogromna jest przyjemność przygotowywać święta i robić takie miłe niespodzianki dzieciom, wręczać im prezenty, krzątać się po kuchni i coś tam usmażyć, upiec, ugotować.
Dziękujemy bardzo serdecznie. A czego Ania będzie nam życzyć na te święta Bożego Narodzenia?
Ja od kiedy pamiętam, kiedy już jestem dorosłym i kiedy jestem ojcem rodziny, to zajmuję się karpiem i rybami.
Ale wolał pan być dzieckiem, czy woli pan być dorosłym w kontekście świąt?
A jeszcze tam pracuje niebieski Mikołaj.
Znaczy tak, jeżeli to miałbym wybrać, to wolałbym być dzieckiem.
Prosimy Cię, Mikołaju, przekaż nam życzenia.
I tam gdzieś biegać, czekać, tak widzieć to, że tam coś się dzieje w
Mikołaj Arkadiusz.
Drodzy mieszkańcy, życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia, bo jego nigdy nie jest za mało, radości również w domu, jak i w sercu, dużo spokoju, no i oczywiście miłości.
kuchni, za chwilę będzie Wigilia, za chwilę zjem szybko Wigilię i na pewno będzie jakaś paczka pod choinką. No na pewno zupełnie inaczej takie święta wtedy wyglądają, no ale cóż, dzieckiem się już
Wszystkiego dobrego.
Było, już było.
nie jest, było i teraz trzeba być po tym troszeczkę, właśnie mamy inne zadania, aczkolwiek zawsze szukam jakiegoś prezentu pod choinką.
A Mikołaj w czerwonym stroju pyta z kolei, czy byłam grzeczna. No pewnie, że byłam grzeczna.
Czasem jednak niemożliwe jest zachowanie wszystkiego jak dawniej, bo brakuje ludzi przy stole wigilijnym.
Na święta byli rodzice, dziadkowie, pradziadkowie, cała rodzina. A w tej chwili, tak jak ja na przykład, będę sama. Także, że to jest przykre. Nie ma tej więzi rodzinnej takiej.
Wszystkim Państwu życzymy, by nikt w te święta nie był sam, by święta Narodzenia Jezusa obchodzić w gronie osób życzliwych i bliskich, by choć na ten wyjątkowy czas zapomnieć o tym, co nas różni, żeby zagościło dobro, życzliwość i miłość.
W poniedziałek odbyło się spotkanie wigilijne na polkowickim rynku, a dzień później w auli Forum Zespołu Szkół imienia Narodów Zjednoczonej Europy miało miejsce spotkanie wigilijne członków Polkowickiego Oddziału Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Podczas spotkania składano sobie życzenia i śpiewano kolędy.
Wśród nocnej ciszy
Życzenia świąteczne złożyła wszystkim Maria Rubiś-Urbaniak. Sama zaś odebrała powinszowania od przedstawicieli samorządu, organizacji gminnych oraz służb mundurowych. Zanim rozdano przygotowane paczki świąteczne, na scenie pojawił się zespół Ternodrom prowadzony przez Jerzego Horniaka.
Tumrowani, Czeredy mandy, holowani. Panioli piawa i jawawa wachtało. Gauda padała tu memeni roiło. Panioli piawa i jawawa wachtało. Gauda badała tu kemeni roiło.
Punktem kulminacyjnym spotkania były paczki świąteczne. Rozdano je wszystkim uczestnikom Wigilii. Święta Bożego Narodzenia kojarzą się z choinką i prezentami, które pod nią można znaleźć. We wtorek prezent otrzymali polkowiccy policjanci, którym oficjalnie przekazano 6 nowych samochodów.
Stare samochody wycofujemy, natomiast to są nowe samochody, które nam są niezbędne do codziennej służby. No i udało nam się w tym roku, dostaliśmy 6 takich samochodów z różnych funduszy i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Zakup pojazdów to przykład doskonałej współpracy pomiędzy jednostkami samorządu terytorialnego, podmiotami pozarządowymi oraz Komendą Główną Policji. Wszystkie pojazdy kosztowały łącznie 480 tysięcy złotych. Połowę środków zapewniła gmina Polkowice, Starostwo Powiatowe w Polkowicach, gmina Chocianów i Fundacja Polska Miedź. Drugą połowę zapewniła Komenda Główna Policji.
Dzięki temu, że właśnie to było takie wspólne przedsięwzięcie, gdzie 50% to byli sponsorzy, a drugie 50% to Komenda Główna Policji. Dzięki temu no, zapewne wiele samorządów wtedy jest stać na to, żeby pomóc policji, bo nie muszą w całości brać tego ciężaru na siebie. I fajnie, że zaangażował się i pan starosta powiat polkowicki, i kolega burmistrz Skibicki z Chocianowa, i Fundacja Polskiej Miedzi. Piękna sprawa. Dobrze to pokazuje również z punktu widzenia takiej społecznej odpowiedzialności również biznesu, a fundacja to jest taki fajny partner ze strony KGHM-u.
W szczytnym celu.
Wśród zakupionych aut jest pojazd przeznaczony do specjalistycznego przewozu psów policyjnych. To on wzbudził największe zainteresowanie.
Na chwilę obecną posiadamy trzy psy. Są to dwa psy patrolowo-interwencyjne i jeden pies do poszukiwania narkotyków. Ten samochód w jednym czasie może przewozić dwa psy, także to jest dla nas bardzo dużo, bardzo dobry samochód.
Ten samochód jest taki specyficzny. Już kiedyś rozmawialiśmy z komendantem na ten temat, że psy, które są w komendzie, jest trzy psy, w tym jeden pies specyficzny. Ja na nią mówię narkomanka, to jest pies, który ufundowałem policji kilka lat temu, służy do wykrywania narkotyków. No muszą te psy być w odpowiednich warunkach przewożone i ten samochód w końcu mamy, który pozwoli na odpowiedni transport piesków, które no, wykonują niebagatelną pracę. Tropiące oczywiście tropią, natomiast no, ta dziewczyna zajmuje się no, wykrywaniem tych narkotyków, co jest bardzo też ważne w tym, co słyszymy, prawda, jaka jest ilość tych narkotyków już w środowisku.
Jednym z podmiotów finansujących zakup aut jest Starostwo Powiatowe, które od wielu lat inwestuje w zakup sprzętu dla służb mundurowych z terenu powiatu, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze i środków na ten cel szczędzić nie można.
Mamy dzisiaj przyjemność przekazywać aż 6 samochodów, między innymi również dzięki naszemu wsparciu finansowemu ze strony powiatu polkowickiego będzie przekazany nowy samochód na komisariat w Przemkowie. To bardzo szlachetna i wspaniała działalność, bo przecież doskonale wszyscy wiemy, że dobrze wyposażona policja, policja, która ma bardzo nowoczesny sprzęt, gwarantuje w dużej mierze większe bezpieczeństwo, większą skuteczność, a o to nam przecież głównie chodzi.
Policjanci otrzymali samochody we wtorek, a pracownicy żłobka miejskiego uczestniczyli w szkoleniu zorganizowanym przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Polkowicach. Szkolenie odbyło się w ramach gminnego programu przeciwdziałania przemocy.
Cały rok pracujemy nad różnego rodzaju działaniami profilaktycznymi. Profilaktyka przemocy, uzależnień i innych rzeczy, które są problemami społecznymi na dzień dzisiejszy. Żłobek dlatego, że tam są najmniejsze dzieci. Tutaj nauczyciele mają styczność właśnie i z rodzicami, i z dziećmi. I możemy od, można powiedzieć, narodzenia dziecka prowadzić różnego rodzaju profilaktyczne działania po to, żeby właśnie unikać sytuacji, które mogą spowodować, że rodzice będą ich później żałować.
Program rozpoczyna cykl szkoleń dla pracowników żłobka miejskiego, ale na tym nie koniec.
W planach chcemy prowadzić profilaktykę kaskadowo, to znaczy po żłobku, przedszkola i szkoły. Na co dzień przez cały rok prowadzimy zajęcia w szkołach.
Nauczyciele są objęci różnego rodzaju działaniami. Jako zespół interdyscyplinarny, który działa w ośrodku, też prowadzimy różnego rodzaju działania, ale myślę, że tego rodzaju systemowe działania przynoszą efekty i dlatego zaczynamy od żłobka.
Siniaki na ciele to ewidentny sygnał, że dzieje się coś złego, ale znaki nie zawsze są tak oczywiste. Chodzi o to, by umieć je rozpoznać. Szkolenia dotyczyć mają nie tylko pracowników żłobka, część z nich skierowana będzie także do rodziców.
Szkoleniami będą objęci również rodzice naszych podopiecznych, ponieważ chcielibyśmy również rodziców uświadomić, że niektóre zachowania, które się stosuje względem dzieci, no są po prostu przemocowe, że one mogą być skuteczne jakoś przez chwilę, jednorazowe, ale tak naprawdę jakby mają wpływ na całe dorosłe życie dziecka i fajnie by było, żeby jednak rodzice, będąc świadomymi rodzicami, mogli takich zachowań po prostu unikać i zastąpić je innymi pożądanymi.
Dzieci w żłobku to szczególna grupa dzieci, bo to najczęściej dzieci, które jeszcze nie mówią lub mówią słabo, tym bardziej są bezbronne. Ale nawet te niemówiące dzieci dają sygnały, które właściwie rozpoznane pozwalają pośpieszyć z pomocą. Tego rozpoznawania sygnałów uczą się pracownicy żłobka.
To, że dziecko się nie posługuje mową, to nie znaczy, że nie widać, nie wykazuje innych symptomów krzywdzenia. Również małe dzieci wskazują swoim zachowaniem, przede wszystkim zachowaniem, swoim zachowaniem w różnych środowiskach, w jaki sposób, że coś jest nie tak. Na tych szkoleniach będziemy chcieli nauczyć się wspólnie wzmocnić kompetencje w zakresie rozpoznawania symptomów wtedy, kiedy krzywdzenia dzieci, wtedy, kiedy zachodzi podejrzenie. Będziemy również rozmawiać bardzo dużo na temat możliwości pomocy tym dzieciom. Jest to taki program szczególny, program Chronimy Dzieci, ponieważ on dotyczy nie tylko kadry nauczycielskiej czy kadry opiekunek pracujących w placówkach, w których przebywają dzieci, ale generalnie całego personelu, ponieważ jakby założeniem tego programu Chronimy Dzieci jest to, żeby wszystkie osoby, które są w danej placówce, były wrażliwe, umiały rozpoznawać symptomy, wiedziały, co mają zrobić, jeśli coś ich niepokoi w zachowaniu dziecka, bądź jeśli tutaj akurat nie ma takiej chyba możliwości, bo dzieci rzeczywiście słabo mówią, czy w ogóle nie komunikują się słownie. Natomiast w przypadkach, nie wiem, przedszkoli, szkół jest również takie założenie szkolenia dla personelu technicznego, administracyjnego, bo dziecko sobie różną osobę może wybrać do tego, żeby opowiedzieć o tym, co mu się wydarzyło.
Pracownicy żłobka szkolili się w zakresie rozpoznawania i przeciwdziałania przemocy, a tymczasem trwają badania prowadzone w ramach projektu Chronię Płuca Nie Palę. Ostatnio ekipa medyczna przeprowadziła bezpłatne badania w Moskorzynie. Aby mieszkańcy mogli skorzystać z możliwości wykonywania badań profilaktycznych, ważne jest, by informacja dotarła do wszystkich zainteresowanych. Informacje pojawiają się w mediach, na plakatach, ale by wiedzieli wszyscy, zadbała także pani sołtys.
Informacja do ludzi, do naszych mieszkańców Moskorzyna dociera poprzez plakaty, Poprzez ulotki, ale ja z członkiem zarządu Rady Sołeckiej jako sołtys osobiście do każdego mieszkańca udałam się z tą informacją.
Jak mieszkańcy reagowali?
Bardzo pozytywnie. My w ogóle, mieszkańcy gminy Polkowic, jesteśmy mocno przygotowani przez Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych do profilaktyki i robienia badań poprzez wszelkiego rodzaju projekty, które powstają. Także również się zaskoczyłam tą reakcją taką pozytywną i wiedzą, którą posiadali moi mieszkańcy.
W ramach projektu prowadzono edukację dotyczącą szkodliwości palenia, wykonywano też różne badania przewidziane w projekcie.
Tak jak w poprzednich sołectwach zaczynamy zapisem do projektu. Panie zapisują, wykonują jednocześnie spirometrię i pulsoksymetrię. Następnie jest konsultacja u lekarza, dzisiaj jest doktor Piskusz, badania laboratoryjne w kierunku nowotworów płuc oraz porady edukatora. Jak oceniam frekwencję? Dzisiaj frekwencja, tak jak Państwo widzicie, jest bardzo duża. Cieszylibyśmy się, żeby w każdym sołectwie była taka frekwencja jak w Moskorzynie.
Z możliwości zapisania się do projektu i wykonania badań skorzystało wielu mieszkańców, którzy zadowoleni byli z faktu, że można wykonać badania i nie trzeba po to nigdzie jechać.
Mamy wszystko na miejscu. Tak jak ja jestem po operacjach dwóch, no to mi akurat dobrze. Tylko teraz jeszcze na to prześwietlenie. <laughs>
No to zawsze trzeba będzie, tak?
Tak, tak, tak. Dzięki.
Badania, z których mieszkańcy miasta korzystali za sprawą rad osiedlowych na wsiach, również są dostępne. W Moskorzynie panowie mogli wykonać PSA i skonsultować je z lekarzem urologiem.
Badania, które prowadzimy, to są badania, które są zalecane dla mężczyzn powyżej 50 roku, ponieważ pozwalają wykryć nam wczesne stadia raka prostaty poprzez badania laboratoryjne, ale również też badania, które tutaj ja prowadzę. Natomiast u pewnej grupy pacjentów, u mężczyzn, których rak prostaty występował rodzinnie, te badanie należy wprowadzać, kontrolować pacjentów wcześniej, czyli gdzieś 45 rok życia. Natomiast od 60 roku życia to absolutnie każdy mężczyzna powinien raz w roku odwiedzić urologa.
Świadomość rośnie i coraz częściej się mówi nie tylko o raku piersi i konieczności wykonywania badań, ale też o raku prostaty, który jest zagrożeniem dla panów. I wraz z rosnącą świadomością coraz więcej mężczyzn chce te badania wykonać, a dzięki finansowaniu z budżetu gminy Polkowice o wiele łatwiej to zrobić, bo są dostępne. Trwa realizacja projektu Chronię Płuca Nie Palę, a koszykarki MKS Polkowice w swoim ostatnim meczu w roku 2015 odniosły 10. zwycięstwo z rzędu. Tym razem pokonały we własnej hali mocną Energę Toruń. Pierwsze punkty w meczu zdobyła Weronika Itczak, dziurawiąc nasz kosz rzutem zza linii 6,75. Bardzo szybko odpowiedziała celnym rzutem Roxana Schmidt. Przez całą pierwszą kwartę mecz był bardzo ostry, zwłaszcza przyjezdne nie przebierały w środkach i już po 4 minutach miały na koncie 5 przewinień, co spowodowało, że każdy kolejny faul kończył się rzutami osobistymi gospodyń.
Ostatecznie kwarta zakończyła się nieznacznym prowadzeniem MKS-u 16-14. Początek kwarty drugiej to kapitalna seria punktowa podopiecznych trenera Czeczuro. 6 punktów zdobytych z rzędu przy zerowych stratach własnych i przewaga gospodyń urosła do 8 oczek. W pierwszej połowie lepiej radziły sobie polkowiczanki, które do szatni na przerwę schodziły przy prowadzeniu 28-24. W przerwie kibicom zgromadzonym w hali przy ulicy Dąbrowskiego zaprezentowali się zawodnicy i zawodniczki szkółki kolarskiej MKS Polkowice, którzy z sukcesami doskonalą swoje umiejętności pod okiem trenera Janusza Pytlaka. W drugiej połowie nadal oba zespoły popełniały wiele błędów, płynnej koszykówki było niewiele, dominowała gra szarpana, co rusz przerywana faulami. Torunianki raziły niską skutecznością rzutów, nie trafiając nawet z łatwych pozycji. 4,5 minuty przed końcem trzeciej kwarty nasz zespół prowadził różnicą 7 punktów. Wówczas serbski szkoleniowiec Energii wziął czas. Na niewiele się to zdało, bo 2 minuty później, gdy kolejną trójkę odpaliła Ewelina Gala, przewaga polkowiczanek urosła do 11 punktów i osiągnęła największy rozmiar od momentu, gdy wybrzmiała syrena rozpoczynająca mecz. Kilka chwil później Bojowicz bezbłędnie wykonała dwa rzuty osobiste i było już 13 punktów różnicy. Końcówka kwarty to jednak mocne uderzenie nieustępliwych torunianek, które zaliczyły serię 9-0, zakończoną celnym rzutem zza linii 6,75. W efekcie 10 minut przed końcem MKS prowadził ledwie 42-38. Ostatnia kwarta to prawdziwa bitwa o każdy punkt. 6 minut przed końcem przewaga naszych dziewczyn zmalała do 2 punktów, ale trwało to tylko chwilę, bo w kolejnych akcjach za 3 trafiły kolejno Magda Kaczmarska oraz Bojowicz i w ciągu kilkunastu sekund podopieczne trenera Omanicza znów traciły do polkowiczanek 8 punktów. W 37 minucie meczu 3 punkty zdobyła Idczak, ale błyskawicznie odpowiedziała rzutem dwupunktowym Gala. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem 54-47. Było to 10. zwycięstwo z rzędu odniesione przez nasz zespół. Po zakończeniu meczu kapitan MKS Agnieszka Majewska złożyła kibicom życzenia świąteczno-noworoczne.
Chciałabym życzyć wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Wygrana z Energą była 10. z rzędu odniesioną przez koszykarki MKS Polkowice. Z całą pewnością był to jeden z trudniejszych meczów naszych dziewczyn.
Wiem, że zespół z Torunia z nowym trenerem, znam mniej więcej jaki styl grania. Mówiłem dziewczynom w szatni, można to sprawdzić. Ja mówię, że to będzie najcięższy mecz z tych wszystkich, co rozegraliśmy przedtem, bo na pewno zespół z Torunia nie odpuszcza, 40 minut, cała piątka się bije, walczy i do samego końca, i jak my będziemy grać nieagresywnie, to też przede wszystkim w obronie i w ataku, to nie będzie, bardzo ciężko będzie coś zrobić. No, też z różnych względów dzisiaj nie mogliśmy rotować całym składem, ale musiałem to zrobić, dlatego raz odskakiwaliśmy, raz było gorzej, no bo inaczej by fizycznie, tak jak powtarzam, nie ustaliśmy z zespołem, bo pewna rotacja i na koniec meczu na pewno by mieliśmy problem, także z drugiej strony, tak jak mówię, mecz był otwarty praktycznie do ostatnich sekund i prowadzenie 7 czy 12, czy prawie że na 0, no tak jak mówię, Nie było wiadomo, kto wygra do samego końca, praktycznie może do ostatniej minuty, tam 30 sekund. Naprawdę to był bardzo ciężki mecz i jeszcze raz powtórzę, dziewczyny mówiłem w szatni, że to będzie najcięższy mecz z tych wszystkich, co rozegraliśmy, nawet mówiąc o Wiśle i o Ortego.
Co zrozumiałe, w niespecjalnie dobrych nastrojach po niedzielnym meczu był szkoleniowiec Energii Elmedin Omanic.
Gratuluję zespołu z Polkowic. Myślę, że dzisiaj, nie powiem, że my nie chcieliśmy wygrać tego meczu, ale może bardziej chciały wygrać ten mecz i myślę, że bardziej grały zespołowo i nie wiem, jeżeli macie rozgrywający, która ma 10 asyst, a przeciwnik ma 11, wszystkie zawodniczki, to ciężko, ciężko wygrywać mecz, nawet jak macie 45 zbiórek i nie wiem, jak zatrzymacie tam Green na nie wiem, dzisiaj takie było zadanie, to 9 tylko, powiedzmy tylko 9, jak ona tam skacze i 3 punkty, to myślę, na dzisiaj jest dobrze i zawsze mamy tę stratę dzisiaj tylko 24, jeżeli mogę powiedzieć tylko 24, bo u nas to jak jest albo 39, albo 32 i to jest, to zawsze się zdarza takim zespołem jak ja mam teraz niedoświadczonym, młode zawodniczki, które też słabo zarabiają i nie wiem, to musimy coś poradzić nad tym. Nie mówiłem teraz zawodniczkami za takie pieniądze grać, a grać tak jak grają, to jest nie powiem jak to fatalnie to wyglądało. I tam w niektórych momentach dochodziliśmy, nawet byliśmy bardzo, bardzo blisko, później dwie trójki, które już myślę, że te dwie trójki zdecydowały wynik tego meczu.
Kolejny mecz podopieczne trenera Czeczuro rozegrają w 2016 roku. W Lublinie zmierzą się z Pszczółką AZS UMCS.